Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku z Hero Zero, ale tak po takiej dosyć długiej przerwie mojej i też od filmiku oczywiście. No nie grałem dosyć sporo w to, nie pamiętam kiedy ostatni filmik wrzuciłem, ale to było dosyć dawno i tutaj jestem świeżo tak naprawdę po powrocie. Się praktycznie, no nie tyle, że nic nie zmieniło, ale dużo się nie zmieniło od mojej ostatniej giereczki. I co my tu mamy teraz? Odbieramy sobie jakieś te skrzynki. Mam sporo dosyć tych. A dobra, tutaj mamy nagrody takie. Sporo tych zębatek mam i trening. Nie wiem, o co właśnie chodzi z tym treningiem, bo kiedyś po tej aktualizacji jeszcze wbiłem. <clears throat> I ten trening się generalnie zmienił, nie wiem, o co chodzi. Ale no jakoś tak są te treningi i potrzebuję jednostek motywacji. Nie, jednostek motywacji potrzebujesz, żeby rozpocząć treningi. A gdzie ja mam te jednostki? To sobie wrzucimy trening inteligencji. To jest energia treningowa. Aha, no tylko, że nie widziałem, gdzie ja mam te. Mam kupon na nie. To są jednostki motywacji, tylko że no właśnie nie wiem, które to do końca, gdzie to pokazuje, ile ich mam. Co mi to daje? Weźmiemy to. Co jest? Aha, musimy chyba przeciągnąć, nie wiem, o co chodzi, bo jest czasowe, jest walka i coś. Ćwiczenie sprawnościowe, no to weźmiemy sobie to, powiedzmy. Jeżeli zrobimy całe, to wtedy będzie... Dobra. No to teraz najlepiej to. Nie wiem, jak to działa, no ale... <laughs> Ale jest zrobione. Mamy 10 tego, no to które teraz daje najwięcej, to daje, nie? Dobra. A to jest takie po prostu. Oj, 2 inteligencji dostałem. A tutaj dostanę co? Sucha chustka na głowę i też 2 inteligencji. Mam coś za... Dobra, tu jest tanie, to wezmę. Aha, to ja nie muszę nic przeciągać. Myślałem, że muszę przeciągać, a po prostu w zależności ile mam inteligencji, to chyba tak to działa. Dobra, lecimy na misję teraz. Jakieś misyjki sobie porobić.
Może odpalę sobie to i pójdziemy zrobić coś innego. Jak tu ja miałem w ogóle itemy? Tu miałem wkładkę do butów. Ona mi daje siłę i kondycję, ale nie chcę. Tu jest jakiś... Czemu? Aha, bo on daje siłę. I tutaj mamy jakieś jeszcze kości. Co miałem w skrzynce? Miałem 3T. Ale je się podobno po 200 levelu dopiero opłaca w ogóle otwierać, dlatego może wbiję 200 level i wtedy coś pobawię się z nimi. A lecąc dalej, to pierwsze może sprzedamy sobie to i to w sumie też. Wezmę nowy towar. I co tu ciekawego jest? Wezmę sobie te rzutki. No, mam dobre te 1000 na 1000 konsumowane oponek. No i tak słaby ten item. A wrzucamy teraz to tutaj. Tutaj jest jeszcze coś. O! 30 energii, ale wezmę sobie punkty umiejętności. Teraz lecę tu. Co by je dodać teraz? W inta by było... Nie. Znaczy inteligencja, intuicja, ale chyba w sobie po prostu w inteligencję walnę. A tutaj mamy tę rzecz. Biję w czempionie trójca. Miałem super bohatera, no ale właśnie spadłem, bo nie grałem dosyć długo. Ściągnę może... Nie, nie mam założonych, dobra. Bo ich na easy rozwalę, tak naprawdę, a nie potrzeba mi marnować rzutek na nich w ogóle. Wezmę sobie jeszcze właśnie ten wspomagacz, kupię, bo mnie nie było, to się zużył. Ile dostanę? 14, 15 punktów, 15 punktów, to do tego zaatakuję powiedzmy. Co tu ciekawego jeszcze jest? Jeszcze tego może, czekajcie, 15, 14, jedno to 15 w ogóle wolę mieć. I tak ich sobie wszystkich klepię, także to jest już nieważne. I odnowiło mi się tu. Może to sobie zrobię. Jeszcze mam dwa. To zrobimy to powiedzmy. Teraz zrobione. Jest gitara, dobra. Do pojedynków iść teraz, czy... Do pojedynków zaraz podejdę. Mamy tutaj, odebrałem sobie już parę rzeczy. Z tego, parę razy klikłem. No a zrobimy sobie jakąś modyfikację może. Powiedzmy, nie takie, inteligencja, intuicja chyba tam była. To jest gitara. I co ja tu miałem? Tu mam mega dużo tych walk. Usuwam je. I co ja tu miałem robić, to już zapomniałem. Kurde, co ja miałem tu robić?
Co to jest? Podwyższa wynagrodzenie. Aha, chyba wiem, co miałem tu robić. No, wiem, gdzie to jest. Centrum spekulacyjne. To właśnie to miało być. Żeby zmniejszać sobie te... Bo ja go nie mam, miałem go wcześniej, ale go usunąłem. A jeżeli... Bo teraz wszystkie w ogóle kosztują dużo te ulepszenia, a jak to zrobię, to będą kosztowały mniej. Później ulepszę to znowu mniej i chyba później one kosztują w ogóle już praktycznie... Wtedy już nie kosztują monet w ogóle nic. Tylko kosztują zero nit i super clay, nie? I co tu mogę jeszcze zrobić? A zaatakujmy sobie parę typków. Jakieś tam skrzyneczki i inne rzeczy dostanę. <clears throat> A co tu mamy? Znowu zębatki. Jakiś item dostanę zaraz. Po 5 walkach. Dobra, jest jeden. Jest następne. I tutaj mamy już 9 tych, to sobie rolne. A rozwalony następny, lecimy dalej. I jeszcze zostało dwa atakoboty zostały, żeby zrobić walki. No i teraz nie słaby tak czy siak. Chyba że może z ulepszeniem by było dobre, ale nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Zaraz to obczajmy. No i w każdym razie, no w sumie wspomagacze jeszcze sobie przedłużę. Z drużyny mnie wylali, to jest w sumie nie dziwne, że mnie wylali, skoro nie było mnie tak długo. A znowu wbiłem 3 te. Co tak szybko to się robi? Uzupełnić? Może uzupełnię sobie raz, co mi tam. 70, 100, 112, to bierzemy to. Dobra, jest gitara. Bo to jest chyba jakaś szansa, że się po prostu nie uda i wtedy dostanę albo mniej, albo pewnie nic. A raczej mniej. 40, 70, dobra, to bierzemy. Rozwalony. Zostało mi jeszcze 6. No to idealnie na to. Nie udało się, no i dostałem mniej rzeczywiście. Pierwszy raz mi się chyba nie udało. Ile brakuje? Jest 620 i 30 mi tylko brakuje. No to jeszcze dzisiaj to skończymy. Misja zakończona, lecimy dalej z tą misją. I co tu mamy? Takie i takie. Ile ja miałem w ogóle jeszcze tego zrobić?
A, tu jest 30 z 50. Ja tego jeszcze nie zrobiłem, nie? Masakra. Ale polecimy sobie i te lepsze misje może zrobię i biję sobie 190 akurat. Żeby akurat było co tam już progresu jakiś zrobiony. Tu na razie jest taki... Tu jest 3K doświadczenia, ale ja chcę więcej. Tutaj nie ma... O, słabo coś z tym doświadczeniem. To głównie pewnie dlatego, że nie ma mnie w drużynie, a tam były boosty na to. Oj, słabo, coś słabo. A może to rzucimy sobie. Skrócimy. Powinno wbić, nie? Tak, powinno wbić. 190 level. I wbity zaraz po powrocie. Tu jest jakiś... Osiągnij 190 poziom. 4 oponki dla mnie, później jest na 200. Za 8 oponek, no to dużo. Tylko 4 się dostawało za każdy. Co 10 leveli dostałem właśnie po 4 oponki. A teraz będę dostawał już po 8. No zresztą to i tak teraz będzie levelowanie szło tak jak krew z nosa tak naprawdę. Mega wolno pewnie. Ja wracam się może tutaj. Jakieś nowe rzeczy są, odłamki, kryształ lodu jakiś. Może to teraz zrobię. Skrócimy. Dobra. I odpalę sobie jeszcze coś może takiego krótkiego. Coś króciutkie takie. Niech będzie to, powiedzmy. I tutaj mam już 3. I muszę za 20 sekund będę miał następnego. Teraz generalnie mógłbym sobie spróbować zrobić to, tylko z tego co pamiętam, jak to się robiło. To się robiło tak, że ja zakładałem te wszystkie rzeczy. Tego jestem prawie pewien. Ściągało się broń to na pewno. To daje mi siłę, żeby nie było siły, z tego co pamiętam. Mam tu jakiś pasek bez siły. Ten siły ma 50, ale mój ma dalej 100 coś. Oto bierzemy go tutaj. Co jeszcze mi daje siłę? Ty mi nie dajesz siły, ty mi dajesz siłę. Tylko to mi trochę daje siły, no ale mniejsza już o to.
Dobra, gitara. I generalnie pod kondycję tu najlepiej kondycja jest, kondycja jest, kondycja jest, jest kondycja. Jest też kondycja, a tu nie ma kondycji, no ale mówi się trudno. I z tego co wiem, brało się rzutki. I to było w sumie chyba tyle. Jeżeli nic nie schrzaniłem, to teraz powinny lecieć na easy te. No, lecą na easy. I sobie porobimy w tym odcinku, tylko ja na szybko sprawdzę już 12 minut tego odcinka. Może dokończę po prostu tylko to, ten właśnie... Myślę, że to będzie, o właśnie, będzie odcinek podzielony na dwie części. W tej części dokończę, to nie jest dungeon, to jest po prostu zadanie nadzwyczajne, dobra. Dokończę to zadanie nadzwyczajne, no i zakończę już, no i jeszcze trening w sumie skończę i wtedy, jeżeli od razu nagram odcinek drugi, w którym będę robił jeszcze zadania nadzwyczajne i jakieś tam misyjki, żeby mniej więcej tak się w 15 minutach zmieścić, bo po co robić długi odcinek, jeżeli nikomu się nie będzie chciało go praktycznie pewnie oglądać. O, jakiś fajny złoty itemek. Rozwalamy go. Jest. Nie ma miejsca. Nie ma miejsca? Dobra. No to sprzedamy to. I co teraz jest? I gdzie to teraz mamy? A dobra. No i odkryłem buga. Co to jest? Widzicie? Bug jakiś się zrobił. 999 level. Po niemiecku coś napisane i dużo coinsów i dużo expa. Szkoda, że nie mogę zaatakować. Bym pewnie dosyć sporo dostał, ale 999 level pewnie raczej bym nawet nie dał rady. No i teraz jeszcze bym sobie zrobił to. I zrobione idealnie. Dobra, tutaj tak. Nie mam miejsca znowu. To sprzedamy to. Sprzedamy to. I odbierzemy to i zrobiłem trening. No i mamy jeszcze jakieś punkty. I te punkty wywalamy w inteligencję. No i w sumie to by było na tyle na ten odcinek. Będę od razu nagrał drugi odcinek, tak jak mówiłem. Także czekajcie, pewnie parę dni po tym się pojawi. Także to by było na tyle. Jeżeli wam się podobało, możecie zostawić lajka, subskrypcję, komentarz jakiś fajny. I widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!